Hej moi drodzy, witam was! Uwierzycie, że w październiku tego roku G T A pięć będzie obchodzić swoje dziesiąte urodziny? Kurde, ja nie wiem, kiedy ten czas leciał i przede wszystkim ile generacji konsol ta piątka zaliczyła w międzyczasie. Ale uważam, że tego drugiego warto jest nie liczyć. Ale uważam, że warte jest policzenia to, że w tym roku również swój jubileusz będzie obchodzić G T A Online, który pierwotnie debiutował jako osobny tryb multiplayer do piątki, a od marca zeszłego roku możemy go zakupić jako osobny, pełnoprawny tytuł. I w takim razie ludzie z Rockstara i Take-Two nie mogli sobie wymarzyć lepszej dekady. Obie gry zarobiły grube miliardy dolarów i mimo upływu lat nadal przynoszą twórcom astronomiczne dochody. Po co im w takim razie G T A sześć? I właśnie na to pytanie postaram się w moim dzisiejszym materiale wam odpowiedzieć. A tymczasem, jak zawsze, rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam was do oglądania. Lecz zanim zacznę mój dzisiejszy materiał, to pamiętajcie o wszelkich lajkach, subskrypcjach, komentarzach, bo, bo to mnie wszystko bardzo wspiera i pomaga przy pozycjonowaniu mojego filmu na YouTubie. A tymczasem wracając do tematu. To, że doczekamy się kontynuacji gangsterskiej serii, to już niemal jest żadną tajemnicą. Mimo że media od lat donoszą o rychłej premierze, to wszyscy czujemy gdzieś tam w kościach, że tym razem coś naprawdę się dzieje. Może nie w tym miesiącu, może nawet i nie w tym roku, ale jedno jest pewne, gra na pewno powstaje. Najwyższa pora, bo wbrew temu, co można prognozować na podstawie przychodów i co ważne, niemalejącej popularności G T A, pozycja marki wcale nie jest tak mocna, jak mogłaby się nam tu wszystkim wydawać. Przez dziesięć lat istnienia G T A pięć i online nie doczekały się żadnej bezpośredniej konkurencji, która mogłaby zaszkodzić ich pozycji. Lecz uwaga, zanim tutaj rzucicie się z komentarzami na mnie, to posłuchajcie dalej. No dobra, może z wyjątkiem Red Dead Redemption dwa, ale z tym przeciwnikiem sam Rockstar rozprawił się na tyle skutecznie, że nawet sami gracze urządzili mu pogrzeb. No dobra, jest jeszcze Yakuza, ale jest to seria skierowana na inny rynek. Dobra, ktoś może powiedzieć, a co Saints Row? Okej, ale jest to parodia gangsterskiego hitu, a Watch Dogs? Mógłby być dużo lepszym miejskim open worldem, gdyby nie gargantuiczne podejście Ubisoftu do projektowania otwartych światów. Ale to, że pogromca G T A jeszcze się nie pojawił, to nie znaczy, że nie pojawi się w kolejnych latach.
Biorąc natomiast pod uwagę, ile może trwać tworzenie tak dużej gry, to szanse na to rosną wręcz wykładniczo. A gdy już zostanie wydana, to zagrozi pozycji G T A dużo bardziej niż jeszcze kilka lat temu. Gangsterski cykl, mimo że nadal jest niezwykle grywalny i wygląda dobrze, to wyraźnie się zestarzał i zaczyna odstawać od obecnych standardów. RockStar musi zatem przenieść markę na jeszcze wyższy poziom, by zapewnić sobie bezpieczną pozycję na kolejną dekadę. G T A Online już w dniu premiery potrafiło przytłoczyć swoimi rozmiarami, a przez kolejnych dziesięć lat RockStar regularnie rozbudował ten tryb o nowe treści, misje, no i oczywiście aktywności. Ale choć trudno mieć o to pretensje, to jednak rozmach twórców może być dla początkujących graczy barierą nie do pokonania. Jeżeli ktoś dopiero z Was planuje zacząć swoją przygodę w Los Santos, to musi liczyć się z tym, że będzie musiał poświęcić wiele godzin i wykazać się wyjątkową cierpliwością, by wkręcić się w rozgrywkę. Nie pomaga również to, że społeczność G T A Online, delikatnie rzecz ujmując, jest nieszczególnie pomocna. Tak zwany griefing, czyli nękanie i psucie innym zabawy, to codzienność w Los Santos. A wyjątkowo podli gracze lubią brać za cel właśnie świeżaków. Mimo prób ukrócenia tych praktyk, to różnice pomiędzy początkującymi a starymi wyjadaczami są wyjątkowo bolesne dla tych pierwszych. G T A sześć oraz nowa wersja online może to nareszcie zmienić, dając szansę na rozwinięcie skrzydeł tym, którzy aktualnie znajdują się na samym dole gangsterskiej hierarchii. Umówmy się, nikt z nas nie lubi żadnych podwyżek cen, no ale wiadomo, że hajs musi się jednak zgadzać. I nie ma mowy, by inflacja, której doświadcza cała światowa gospodarka, nie wpłynęła na opłaty za abonament G T A Plus oraz inne mikropłatności dostępne w grze. A premiera nowej odsłony to najlepszy sposób, by przeprowadzić taką operację, ponieważ zmiany można całkowicie zresztą słusznie usprawiedliwić zupełnie nową zawartością. Zwłaszcza, że gdy świat będzie zachwycał się kolejną odsłoną G T A, to euforyczne reakcje zagłuszą rozżalone głosy części starych wyjadaczy, a ostatecznie i oni skuszą się pewnie na szóstkę oraz nowy tryb online, nawet jeżeli będą musieli zapłacić więcej. O wielkich korporacjach nie zwykło się mówić jednak w ciepłych słowach. Mamy zresztą prawo być rozżaleni, gdy na kierunek prac nad grami wpływ mają inwestorzy i księgowi, a zyski biorą górę nad kreatywnością i artyzmem. Jak jednak wygląda faktycznie rzeczywistość twórców G T A, to tego nie wiemy. Ja natomiast szczerze wierzę, że w ekipie Rockstara nie brakuje ludzi o wielkim talencie i również ambicjach, którzy walczą o swoje pomysły. Z całą pewnością pragną, by ich dzieło zostało docenione i zapisało się w historii jako tytuł wyjątkowy.
Nie mam złudzeń, że szóstka nie zostałaby wydana, gdyby nie finansowe potrzeby Take-Two, ale nie powstałaby też, gdyby nie pasja oraz ambicja projektantów, pisarzy i programistów. A wy, moi drodzy, co uważacie o tym temacie? Czy szóstka jest potrzebna Rockstarowi, czy jednak niekoniecznie, patrząc na to, jakie grube miliardy zarabia piątka? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem to będzie tyle z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za oglądnięcie i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!